Siemano, witam was wszystkich. Rozpoczynamy ostatni tydzień pracy. Tutaj dla was mała informacja, zaczynamy też ostatnie daily. Z kurierki oczywiście, bo może z innego kontentu jeszcze się kiedyś pojawi. Więc tak, mamy poniedziałek, jestem na takim terenie. Dzisiaj mam zarąbistą trasę. trzydzieści trzy stopy na takich bloczko domkach, można powiedzieć. Dosyć ciekawy teren, byłem tutaj u Magdy na rescue. Jedyny minus tego jest taki, że nie widać dróg, bo jest to nowe osiedle i na Google Maps bardzo średnio to wygląda. A później resztę stopów mam na zarąbistych domkach. W sumie mogę pokazać wam nawet mapę, jak to wygląda. Tak wygląda mapa z domkami. Wszystko obok siebie praktycznie. Jeden duży teren, a resztę mam tutaj. Jesteśmy obecnie tutaj. No jest to troszeczkę pogmatwane, ale nic. Mam dzisiaj prawie trzysta paczek, dwieście dziewięćdziesiąt pięć dokładnie. E, chyba dwieście trzydzieści lokalizacji, sto sześćdziesiąt osiem stopów. No moja paka nie wygląda za ciekawie, no ale nic, e, bierzemy się do roboty, trzeba rozpakować pierwszego baga i lecimy z pierwszą paczką. Co ja wam mogę powiedzieć? Jak widzicie, zima znowu zaskoczyła kierowców. Mamy po prostu straszny mróz. Więc trzeba po prostu uważać. Jezu, nawet nie wiecie, jakie to jest piękne uczucie pracować z myślą, że został ostatni tydzień pracy i że już po prostu nigdy nie wrócę tutaj. Nie to, że żebym jakoś nienawidził tą pracę czy coś, ale no po prostu nie chce mi się już. Ileż czasu można te paczki wozić. Mamy teraz paczkę z hasłem, ale nie wiem, paczka ma już dwie, dwie naklejki, a klienta chyba nie ma. No nic, mamy naszego pierwszego powtórnego stopa, także dosyć szybko poszło. No trudno się mówi. O, teraz pięć paczek, praktycznie cała ta półka. Jednego klienta już nie ma, zostawimy pod drzwiami najwyżej. Ja na przykład jak mam teraz taką sytuację, że mam dwie większe paczki, reszta są małe, które wejdą do skrzynek, to najpierw dzwonię do tych klientów, do których mam te duże paczki, bo jak oni otworzą, to wjadę do nich, dam im paczki, a resztę mogę po prostu do skrzynek wsadzić, więc bez problemu. Właśnie dzwonię do naszego ostatniego klienta, bo nikt mi nie otwiera po prostu. Nie no, niewiarygodne to jest dla mnie, nie? Pięć paczek, pięć klientów i nikogo nie ma w domu. Jakby mega scam. Niesamowite jest to. Mega, mega marnacja czasu. Pięć paczek do powtórnego. To mnie chyba najbardziej denerwuje w tej pracy. Ludzie zamawiają paczki i po prostu nie ma ich w domu. Jakby udało mi się wejść do budynku jedynie dzięki temu, że jakaś pani po prostu wchodziła do niego. O, pyk. A to wsadzę do skrzynki pocztowej. Jest. Mamy to. Fotka.
O, no i super, właśnie przyjechałem na te dziwaczne osiedle domków. Pokażę wam, jak to wygląda. A więc tak, tutaj mamy wjazd. Na kamerze to może wyglądać, jakby on był duży, nie? Że da się fajnie wjechać, szczególnie elektrykiem. Tam musiałem iść na pieszo do tych domków. Z tej strony po prostu nie ma w ogóle możliwości wjazdu, nie? Nie da się tutaj skręcić. Stąd tutaj. Po prostu się nie da. I ktoś napisał, o, po prostu nie umiesz, coś tam próbowałem wjechać tam chyba cztery razy. Ogólnie ostatnio jak tutaj byłem u Magdy na Rescue, to udało mi się tam wjechać, tylko że nie stały te styropiany czy jakieś inne gówno, nawet nie wiem, co tam było. Nie było tego i wtedy mogłem, wiecie, wziąć większy łuk, a no teraz po prostu się nie dało, bo sobie to postawili. Dobra, przyjechałem teraz na takie małe bloki. W sumie to są takie bardziej domy, trzyrodzinne. Pyk. Kurde, powiem wam, że śnieg pada coraz mocniej. Rozkręca się powoli, także trzeba ubrać sobie czapkę. Nie ma co marznąć. No, od razu przyjemniej. czternasta dwadzieścia dwa, mam dwudziestego dziewiątego stopa, czyli jeszcze jakieś cztery pięć stopów tutaj. Powiem wam, że trochę mi zeszło. Boże, jeszcze skaner wypuściłem. Zeszło mi trochę, no bo nie byłem tutaj akurat nigdy na tych blokach, a wszystko to okazało się nie domki, tylko bloki. Jeszcze pięć stopów i lecimy na resztę domków do końca dnia. Jezu, jak ja mam włosa na czapce, czemu mi nikt tego nie powiedział? Masakra. To od Magdy wszystko. Ciekawe, czy na dobre piętro wjechałem. Coś czuję, że nie. Ach, jednak tak. Halo, trzy.
Hallo. Oh, bei dem Wetter ist glatt, wa?
Cio? Ja. Typek się mnie pyta, czy jest zimno. Nie. Ciepło. Mega cieplutko jest. Top dziesięć ciepłych dni. Teraz mamy do numeru dwanaście, ale w sumie ten nawet nie mam pojęcia, gdzie to jest. Numer dwanaście. O Jezu. Security? Jakie security? Skrzynki pocztowej nie ma. Nie wiem, może tu z przodu jest jakaś skrzynka pocztowa. To jednak nie był numer trzynaście, tylko dwanaście. Mała pomyłka zaszła. Nie wiem, już jestem totalnie ślepy, nie? I dobra, oficjalnie jedziemy na domki. Trochę za daleko pojechałem. Mam paczkę do czwórki, a pojechałem aż do dwa A. A czy tutaj jest już czwórka? Dobra, jest czwórka. Czy to jest otwarte? Nie wiem, czy to zamarzło. Bo furtka nie jest zamknięta na klucz. Okej. Tak to się robi. Przycisk był ukryty. Właśnie to też jest taki lifehack dla kurierów, który można sobie zapamiętać, że jak próbujecie wejść na posesję i bramka nie jest właśnie Zamknięta na klucz i te klamki nie działają, to znaczy, że gdzieś pewnie musi być przycisk do otwierania tego, tak jak tutaj był. I to bardzo często się właśnie sprawdza. Tu im zostawię. Wygląda na taką bezpieczną lokalizację pod dachem, za doniczką. Nie widać z ulicy. Ciekawe, czy mają psa. Znaku niby nie ma, bym wszedł chętnie. Czy to wygląda wam na pocket boxa? Chyba to jest pocket box. Zobaczmy. No nie wiem. Nawet jak nie jest, to będzie. Może złożymy. Jakby kumacie, że ta koperta dotąd jest pusta, nie? Tutaj dopiero się zaczyna jakakolwiek paczka. Zarąbiście. Oszczędziliśmy sobie trochę czasu. Tak się, widzowie, rozpadało. Masakra, nie? Patrzcie na to, co się dzieje na dworze. Mega śnieg daje. O, psinka jest fajna. Halo. Trzy. Ciao. Super klimat. Mieć taką chatę tutaj. W takim lesie. Czego więcej potrzeba do życia? Jedynka, trójka. O, cześć psino. Jesteś szczekaczem, czy nie jesteś szczekaczem? Powiedz mi, chodź. O kurde, tu jest otwarta furtka, muszę to zamknąć szybko. Cześć. Cześć. <laughs> Chodź. Kurde, powiem wam, że się trochę wystraszyłem. Bitchen.
Dankeschön.
Ciao. No i to była dla mnie fajna psina. Cieszy się, nie szczeka. Kurde, wiecie co, nawet dzisiaj nam się loker trafił. Co jest po prostu rzadkością na domkach. O, a co się z nim dzieje? Zmienimy sobie na polski, bo nasz język jest naprawdę piękny. Kurde, ta pogoda jakoś mnie tak dobija dzisiaj. Strasznie męcząca jest. Pyk. Ta skrytka się otworzy. No i dobra, zostawiacie łapkę, komentarz i podbicie też filmik, bo ogólnie to mega pomaga małym twórcom, więc fajnie by było, jakbyście podbili film. Nic was to nie kosztuje, a nam mega pomoże. Jedziemy dalej. Jaki pusty parking na netto się zrobił, nie? Jak tu wjeżdżałem, to pełno samochodów było. Cyk. Ale powiem wam, że jest ciężko. Robi się już ciemno. Największym jakby minusem tego wszystkiego jest to, że przemokły mi buty. Nawet nie wiem, jak to się stało, bo są niby nieprzemakalne. Jest mi po prostu strasznie zimno w stopy. Masakrycznie zimno. No ale nic, jakoś muszę wytrwać do końca. Mam osiemdziesiątego dziewiątego stopa.
Zadzwonię, niech od razu sobie to zabiorą. Amazon, ich stellen hier. Danke, ciao. Dobra, fajnie. Klient wyszedł po paczkę. Czy to jest packet box? Zarąbiście. Mega mróz. Pakiet für. Okej, czyli tutaj, tak? Pakiet. Jest otwarte. Jest otwarte. O! Pan ma nawet baga z Amazona. Ciekawe. O, jak on zamarzł. Niektórzy się zabijają. Oj, o nie. <laughs> Ja pierdzielę. Nie no, nie otworzę tego. Ech. Dobra. Zmieściło. Masakra. Mamy trzy paczki. Czy dobrze widzę, że mamy pakiet boxa? No a jak? Tylko... O Jezu, on cały przymarzł, nie? Muszę pojedynczo te paczki wsadzać, bo nie dam rady. Czy to w ogóle wejdzie? Dobra. Mamy jeszcze dwie. W ogóle tam u nas w miejscowości to są takie anomalia pogodowe, że dzisiaj i na jutro jest, jest odwołana szkoła, nie? Że tramwaje nie jeżdżą, także po prostu niezła masakra. Pyk. Op. O, jak się ładnie wszystko rozświetliło. Właśnie przyjechała jakaś pani i mówi, że mam dla niej paczkę na jakiś tam adres. I tak szukam, szukam, szukam. I mówi, że to jest daleko. I okazało się, że to nasza pierwsza paczka z hasłem, której nie udało się doręczyć. Także został nam jeszcze tylko jeden powtórny stop w tamtej miejscowości. Bitte schön. Ciao. Jest otwarte. Zamknięte. Nie wiem, może mają napisane, żeby wrzucić do śmietnika? Kosz postawiony obok, to od razu wiesz, że, że masz to po prostu wrzucić.
Mamy sto trzydziestego pierwszego stopa, do zrobienia zostało trzydzieści siedem. Nie chce mi się fest już. Packet box to jest moja ulubiona część. O. Tu mamy kolejny challenge, żeby zostawić paczki w koszu. Tylko trochę daleko go położyli, że będzie ciężko wsadzić tą dużą paczkę, ale no nic, zrobiłem najlepiej jak umiałem. Zwykły kosz na śmieci, a ile ułatwia. Fajnie, to mi się mega podoba w Niemczech, że mają te packet boxy. Nawet jak nie mają takich kupionych, prawdziwych, to że stawiają jakiś, nie wiem, po prostu kosz, jakieś pudełko i piszą, żeby zostawić tą paczkę. No i kolejny packet box. Co prawda trochę zamarznięty. W sumie nie trochę, nawet mega. Dobra. Pam, param, pam, pam. Takie packet boxy naprawdę tak przyspieszają robotę. Tutaj ktoś zrobił jakby w ogóle swojego z drewna. Hm. Miałem zostawić tu paczkę, ale e, zamarzło. Więc no niestety muszę to położyć pod drzwiami. Ech. Godzina dziewiętnasta trzydzieści cztery. Ja mam sto pięćdziesiątego stopa, czyli jeszcze osiemnaście stopów. Zostały nam ostatnie nasze dwa stopy i potem mamy tego jednego powtórnego. Numer dwadzieścia trzy. Zadzwonimy od razu. Mamy dwudziestą pięć. Stąd na bazę jest jakieś dwadzieścia minut, więc nie ma tragedii. O Jezu, dziewięć minut to mam, masakra. Dobra, dojeżdżamy do naszego przeklętego bloku. Super, pani nam otworzyła. Jedna paczka do skrzynki, jedna paczka na drugim piętrze. Nie wiem, ten blok jest jakiś przeklęty, że z czterech czy tam pięciu klientów po prostu znowu praktycznie nikogo nie ma. Jedna osoba tylko.
No i dobra, wszystko doręczone. Na bazę mam dziewiętnaście minut. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę, zostawcie komentarz i zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Daily. Jutro widzicie się z Magdą i do zobaczenia. Siema.